Dzień dobry wieczór, moi drodzy. Pod kilkoma moimi filmami pojawiły się komentarze, że magazyn energii w przypadku rozliczenia na starych zasadach tak zwanego net meteringu nie ma sensu, nie warto w to inwestować i lepiej być na starych zasadach, korzystać sobie z magazynów sieci i mieć w nosie takie magazyny energii, które montuje się w domach przy falownikach hybrydowych. No ja mam stare zasady, a obok on-gridowych instalacji mam też instalację hybrydową z magazynem energii, który niedługo się powiększy i to znacznie, ale o tym będą kolejne filmy na moim kanale, ale dzisiaj teoretycznie chciałem to sprawdzić, czy rzeczywiście ci, co mówią, że jestem niepoważny, że niepotrzebnie wydaję pieniądze, że kupuję magazyn energii i nic z tego nie mam, bo w sieci mam magazyn energii o sprawności, czy też no tak o sprawności w moim przypadku siedemdziesiąt procent, ale większość z Was ma magazyn energii o sprawności osiemdziesiąt procent, taki, który się nie degraduje i który jeszcze przez kilka czy też kilkanaście lat będzie Wam służył i że to nie ma sensu, żeby na starych zasadach przechodzić na, y, układ hybrydowy z magazynem energii, bo to się nie opłaca i to są pieniądze wyrzucone w błoto. Postanowiłem to sprawdzić. Najpierw sobie wykonałem obliczenia w arkuszu kalkulacyjnym, a później sobie i Wam postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy oby na pewno w starym systemie rozliczeń magazyn energii się nie opłaca, a oraz czy są sytuacje, kiedy jednak ten magazyn energii ma sens i kiedy w ten magazyn energii warto zainwestować. Jeśli głupoty gadam, to mnie poprawcie w komentarzach, ale no trochę przemyślałem ten temat i chciałbym się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami. Najpierw może arkusz kalkulacyjny. To zacznijmy może od takiej najczęściej spotykanej instalacji, jakie są w przypadku osób rozliczających się w net meteringu, czyli dziewięć dziewięć kilowatopika, żeby być na tym osiemdziesięcioprocentowym progu, żeby tylko dwadzieścia procent oddawać swojemu dostawcy energii i lecimy. Załóżmy, że macie dziewięć dziewięć kilowatopika, które Wam w ciągu roku wyprodukuje dziesięć tysięcy kilowatogodzin. No to jest realne, bo Tak to jest mniej więcej w polskich warunkach. I załóżmy, że autokonsumpcja, na starych zasadach oczywiście, <clears throat> to osiemnaście procent. Akurat tą wartość wziąłem ze swojego przykładu. U mnie średnio w poprzednich latach ta autokonsumpcja wyniosła osiemnaście procent, więc biorę taką wartość. Czyli tysiąc osiemset kilowatogodzin zużywamy od razu na bieżąco po wyprodukowaniu tej energii przez falownik, a osiem tysięcy dwieście kilowatogodzin wysyłamy do sieci. I z tych ośmiu tysięcy dwustu kilowatogodzin z sieci możemy sobie odebrać sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt kilowatogodzin za friko, za darmo. I nic nie płacimy, żadnych opłat przesyłowych, ani nic więcej. I załóżmy, <clears throat> że nasze zapotrzebowanie domu to jest osiem tysięcy kilowatogodzin. I jeżeli sumujemy sobie autokonsumpcję plus to, co możemy odebrać z sieci, daje nam to wartość osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt kilowatogodzin, czyli mamy nadwyżkę trzysta sześćdziesiąt kilowatogodzin, która jeśli jej nie wykorzystamy w ciągu roku, to nam przepadnie. No i to jest sytuacja idealna. Tutaj nic nie trzeba zmieniać, no bo mamy nadwyżkę, więc i tak nic za prąd nie płacimy, więc po co inwestować w magazyn energii? Rozważmy teraz hipotetycznie taką sytuację, że jednak mamy stare zasady, wszystko nam się fajnie spina, ale chcemy i kupujemy sobie magazyn energii, żeby mieć go w domu i z niego móc korzystać. Czyli warunki startowe, początkowe są takie same, czyli nasza instalacja produkuje dziesięć tysięcy kilowatogodzin, osiemnaście procent, czyli tysiąc osiemset kilowatogodzin to nasza autokonsumpcja, czyli to, co zużywamy na bieżąco, a do magazynu wysyłamy pięć tysięcy dwieście kilowatogodzin i przy średniej sprawności przetwornicy w naszym falowniku na poziomie osiemdziesiąt pięć procent możemy z tego magazynu wykorzystać cztery tysiące czterysta dwadzieścia kilowatogodzin. A skąd wziąłem tą wartość? No, sprawdziłem sobie na stronie inverter kropka com, że do wysokiej jakości falowniki z magazynami prawdopodobnie wysokonapięciowymi mają sprawność przetwornicy dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent, a gdy mamy falowniki nieco niższej jakości z magazynem niskonapięciowym, to ta sprawność waha się od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu procent, więc ja optymistycznie zakładam, że mamy te osiemdziesiąt pięć procent. I jeszcze, y, poza autokonsumpcją i energią, którą mamy w magazynie, mamy nadwyżkę dwa tysiące czterysta kilowatogodzin, która trafia do sieci. Yy, nie, przepraszam, trzy tysiące kilowatogodzin, a z sieci możemy odebrać dwa tysiące czterysta kilowatogodzin, bo rozliczamy się z osiemdziesięcioprocentowym magazynem energii, tak sprawności, no dwadzieścia procent zabiera dostawca energii. I roczne zapotrzebowanie domu to jest osiem tysięcy kilowatogodzin, I w tym przypadku, jeśli zsumujemy autokonsumpcję, energię z magazynu i energię z sieci, to mamy osiem tysięcy sześćset dwadzieścia kilowatogodzin, czyli mając magazyn energii mamy nadwyżkę sześćset dwadzieścia kilowatogodzin i to wynika z większej sprawności, przynajmniej teoretycznej, naszego magazynu energii niż tego magazynu, który jest w sieci. A więc w obydwu przypadkach mamy nadwyżkę, mamy instalację, która jest dobrze dobrana, dobrze skalkulowana i za prąd nic nie płacimy. Dobra, czyli to jest pierwszy przypadek. A teraz weźmy sobie nasz przypadek, czyli dokładnie mój, kiedy instalacja to dwanaście przecinek sześć kilowatopika mocy w panelach i średnio produkujemy dwanaście tysięcy kilowatogodzin, a zapotrzebowanie domu to jest dziesięć tysięcy kilowatogodzin. I w tym przypadku, ponieważ moc instalacji jest większa jak dziesięć kilowatopików, to Tauron zabiera nam trzydzieści procent tego, co wyślemy do sieci. A im mniej do sieci wyślemy, tym mniej Tauron nam obetnie z tego, z tej kwoty kilowatogodzin. I lecimy. Autokonsumpcja osiemnaście procent, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt kilowatogodzin. Do sieci trafia prawie dziesięć tysięcy kilowatogodzin, z czego odebrać możemy no niespełna siedem tysięcy kilowatogodzin, a nasz dom rocznie potrzebuje dziesięć tysięcy kilowatogodzin, a ponieważ mamy instalację większą niż dziesięć kilowatopików, to suma tego, co konsumujemy od razu i tego, co mamy w magazynie, to dziewięć tysięcy czterdzieści osiem kilowatogodzin, czyli brakuje nam dziewięćset pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny i tyle energii elektrycznej w teorii, no i w praktyce również też, musieliśmy dokupić co rok, mniej więcej, bo wiadomo, że rok do roku nierówny, około tysiąca kilowatogodzin musieliśmy dokupić od Taurona, żeby nam się to zbilansowało i żebyśmy spokojnie mogli w domu z energii elektrycznej korzystać. No takie mieliśmy potrzeby, tyle produkowaliśmy, czyli tysiąc kilowatogodzin rocznie, czyli około tysiąc do tysiąc dwieście złotych na rok dopłaty było. A teraz zobaczmy, jak by to wyglądało, gdybyśmy mieli instalację fotowoltaiczną z magazynem energii. Ja tutaj nie mówię o wielkości magazynu, bo to jest sprawa indywidualna, ale generalnie zakładamy, że ten magazyn energii zaspokaja nasze potrzeby. W moim przypadku byłoby to jakieś trzydzieści kilowatogodzin. Dobra, z magazynem energii mamy to samo. dwanaście tysięcy produkuje instalacja, osiemnaście procent to autokonsumpcja, I przez magazyn w ciągu roku załóżmy, że przejdzie pięćdziesiąt dwa procent energii, czyli sześć tysięcy dwieście czterdzieści kilowatogodzin do magazynu wejdzie energii, a będziemy mogli z tego wykorzystać pięć tysięcy trzysta cztery kilowatogodziny, czyli głównie w godzinach nocnych czy w jakieś pochmurne dni. Po prostu dobieramy sobie energię z magazynu i korzystamy z tego, co naładowaliśmy w słoneczne dni. I jeszcze ponad to do sieci trafia trzy tysiące sześćset kilowatogodzin, a odebrać możemy dwa tysiące pięćset dwadzieścia kilowatogodzin. Dom potrzebuje dziesięć tysięcy kilowatogodzin na rok. I co mamy? Suma całej energii, którą jesteśmy w stanie wykorzystać, a która została wyprodukowana przez fotowoltaikę, to dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny, co nam daje wynik brakującej energii na poziomie szesnastu kilowatogodzin, czyli tutaj mamy dziewięćset pięćdziesiąt, tu mamy szesnaście, tu musimy wydać tysiąc dwieście, a tu musimy wydać na rok szesnaście złotych, no dwadzieścia powiedzmy. No, różnica jest powiedzmy tysiąc złotych, czyli to, że mamy magazyn energii, dobrej jakości falownik i że zamiast siedemdziesięciu procent sprawności magazynu w sieci mamy osiemdziesiąt pięć procent sprawności magazynu w naszym domu, garażu, piwnicy czy gdziekolwiek on tam stoi, no to zyskujemy około tysiąc złotych rocznie. Gdybyśmy tutaj założyli gorszy wariant, siedemdziesiąt pięć procent, czyli badziewny magazyn, badziewny falownik i zero oszczędności, to mamy sześćset czterdzieści, a tu dziewięćset pięćdziesiąt, czyli zyskujemy trzysta złotych rocznie. To i tak jest na plus. No, ktoś sobie może pomyśleć, no dobra, trzysta, tysiąc złotych rocznie oszczędzasz przy optymistycznym wariancie, a na magazyn energii wydałeś dużo więcej. No tak, macie rację, bo zakładając, że musiałbym kupić magazyn energii trzydzieści kilowatogodzin, to jest około piętnastu tysięcy złotych, no i falownik hybrydowy siedem i pół tysiąca, powiedzmy siedem tysięcy złotych, to musiałbym wydać jakieś dwadzieścia dwa tysiące złotych na to, żeby przerobić swoją instalację on-gridową na instalację hybrydową z magazynem energii. A że oszczędzałbym tysiąc złotych rocznie, to czas zwrotu w teorii to byłoby dwadzieścia dwa lata, tylko że nie do końca, ponieważ stare zasady obowiązują mnie jeszcze przez lat dziewięć, czyli za dziewięć lat przejdę na net metering I wtedy te wyliczenia nie będą już nic warte, ponieważ będę się rozliczał po nowemu. I mając magazyn energii, zwiększając autokonsumpcję do tych siedemdziesięciu procent w moim przypadku, tak sobie założyłem, bo osiemnaście procent wynika z autokonsumpcji w ciągu dnia, kiedy świeci słońce, a dodatkowe pięćdziesiąt dwa procent z autokonsumpcji, czyli korzystania z własnej energii z magazynu, to ten czas by się znacznie skrócił, bo wtedy nie miałbym oszczędności na poziomie tysiąca złotych rocznie, tylko znacznie więcej, bo jeśli potrzebuję dziesięć tysięcy kilowatogodzin rocznie, to w tym przypadku załóżmy, że na nowych zasadach nie mam magazynu energii, to musiałbym w roku zapłacić jakieś siedem tysięcy, tak? Bo trzydzieści procent gdzieś tam by się w tym depozycie i w autokonsumpcji udało zaoszczędzić, a tutaj po nowemu musiałbym zapłacić szesnaście złotych. Optymistycznie, teoretycznie licząc. No więc po dziewięciu latach ta instalacja zaczęłaby znacznie więcej oszczędzać i po dwóch, trzech latach już by się ta instalacja zwróciła. I tak przyznaję rację osobom, które w komentarzach pisały, że przy rozliczeniu na starych zasadach w net meteringu, przy dobrze dobranej instalacji i do rocznego zapotrzebowania domu, to magazyn energii się nie opłaca. No nie opłaca się, no bo tutaj tak załóżmy, że y, tak jak tutaj robiliśmy wcześniej, że instalacja to jest dziewięć i dziewięć, czyli chyba najbardziej popularna w Polsce. Produkuje dziesięć tysięcy kilowatogodzin, a dom potrzebuje osiem tysięcy kilowatogodzin. No to wtedy macie jeszcze nadwyżkę i wasze rachunki za prąd to są czterdzieści złotych miesięcznie opłat stałych i tej nieszczęsnej opłaty mocowej, która teraz się znowu pojawiła na rachunkach. I tutaj tak, przyznaję, macie rację, w takiej sytuacji magazyn energii przynajmniej na tę chwilę, kiedy macie stare zasady, się nie opłaca. Ale jeżeli na przykład, tak jak w moim przypadku, macie siedemdziesiąt procent tylko zwrotu z magazynu, z magazynu Taurona i duże zapotrzebowanie domu, no to już warto się nad tym zastanowić, bo ten tysiąc złotych rocznie oszczędności przez kilka lat, a później tych tysięcy kilka miesięcznie, no to już daje do myślenia i można pomyśleć o magazynie energii. Ale dobra, załóżmy, że, <clears throat> że nie chcecie kupować magazynu energii i macie stare zasady. To czy są takie sytuacje, kiedy mając dobrze dobraną instalację fotowoltaiczną, mając stare zasady, warto jednak przełączyć się czy też zainwestować w magazyn energii?
No dobrze, moi drodzy, troszkę zmiana otoczenia.
Jak widzieliście przed chwilą, arkusz kalkulacyjny mi pokazał, a Wam przyznał rację, że mając instalację fotowoltaiczną na starych zasadach i rozliczenie na poziomie osiemdziesiąt procent zwrotu z sieci, z magazynu w sieci, no to finansowo magazyn taki domowy nie ma sensu. Jak macie instalację większą jak dziesięć kilowatopików i rozliczenie na poziomie siedemdziesiąt procent tego, co możecie odebrać z sieci, no to jakieś tam zyski są, ale niewielkie w porównaniu do kosztów, jakie trzeba ponieść na magazyn energii. No dobra, a teraz pomińmy trochę aspekt arkusza kalkulacyjnego i kosztów. To czy są jakieś inne sytuacje, jakieś inne powody, kiedy mimo posiadania instalacji fotowoltaicznej on-gridowej na starych zasadach warto pomyśleć o montażu magazynu energii? Moim zdaniem jest ich kilka. Pierwsza taka sytuacja pojawia się wtedy, kiedy mieszkacie w okolicy, gdzie instalacji fotowoltaicznych jest dużo, a sieć jest stara, przestarzała i macie problem z wysokim napięciem waszej sieci energetycznej. Bo co się dzieje w dni słoneczne, w weekendy? Napięcie wzrasta powyżej te dwieście pięćdziesiąt trzy wolty, falowniki się wyłączają, a wy zamiast cieszyć się swoją darmową energią z fotowoltaiki, musicie ją kupować z sieci, bo wasz falownik nie działa, nie produkuje energii, a tym samym nie wysyła jej do sieci i nie magazynujecie jej w magazynie dostawcy, a co więcej, w czasie kiedy wasz falownik nie działa, to musicie tą energię kupować od dostawcy energii. Więc jeśli macie takie problemy z napięciem w sieci, z wyłączaniem się falowników, to warto pomyśleć o tym, żeby falownik albo zamienić na hybrydowy, albo jak macie już hybrydowy, to dołożyć do niego magazyn energii, żeby nawet jak to napięcie w sieci wzrośnie, to wasz falownik do sieci wysyłał nie będzie, ale wy będziecie mieli w domu prąd z własnego magazynu, czyli ten, który wyprodukowała wasza fotowoltaika. To jest pierwsza sytuacja, kiedy warto pomyśleć o magazynie energii. Druga sytuacja, kiedy warto o tym, na przykład takim magazynie energii pomyśleć, jest wtedy, kiedy pracujecie zdalnie z domu, albo wasze dzieci uczą się zdalnie z domu, albo studiują i mają zdalnie wykłady i nie możecie sobie pozwolić na przerwy w dostawie energii elektrycznej. Wiadomo, że jak pracujecie zdalnie czy uczycie się zdalnie, to potrzebujecie przez kilka godzin w ciągu doby być cały czas online, czyli potrzebujecie komputer, potrzebujecie jakiś dodatkowy monitor, potrzebujecie internet, żeby móc być online, żeby móc pracować i żeby móc się uczyć. I w takiej sytuacji również warto pomyśleć o magazynie energii, o instalacji hybrydowej, takiej, która pracuje i która dostarcza energię, nawet jak tej energii w sieci nie ma, żeby móc spokojnie pracować i się uczyć. Bo może się tak zdarzyć, że w czasie, kiedy będziecie musieli pracować, w czasie, kiedy wasze dzieci czy też wasi partnerzy będą mieli na przykład wykłady na studiach, nie będzie prądu, a wtedy, nie mając magazynu energii, nie macie internetu, nie działa komputer, no laptop kilka godzin może na baterii podziałać, ale komputer nie będzie działał i nie będziecie mogli realizować swoich zadań czy też się uczyć. Więc w takiej sytuacji, jeśli mieszkacie na przykład w okolicy, w której te przerwy w dostawie energii elektrycznej zdarzają się często, to warto zainwestować w magazyn energii, nawet w instalacji on-gridowej, zamienić ją na hybrydową i cieszyć się niezależnością energetyczną. Wtedy, kiedy nie ma prądu w okolicy, sąsiad siedzi przy świeczkach, a wy macie prąd w domu, oglądacie telewizję, macie światło, macie internet i możecie normalnie żyć. Więc wtedy też warto pomyśleć o tym, żeby na przykład taki prosty magazyn energii sobie zainstalować i być niezależnym energetycznie.
Kolejna sytuacja, kiedy warto zainwestować w magazyn energii, to jeśli chcecie na przykład zwiększyć moc swojej instalacji fotowoltaicznej, ale nie chcecie wpaść w te rozliczenie na poziomie siedemdziesiąt procent zwrotu z magazynu energii. Na przykład macie teraz instalację dziesięć kilowatopików, ale potrzebujecie więcej prądu, bo na, zamontowaliście pompę ciepła, bo kupiliście sobie samochód elektryczny, nie wiem, wymieniliście w domu jakieś sprzęty, na przykład kuchenkę gazową na indukcyjną, czy cokolwiek innego i wasze potrzeby energetyczne wzrosły. No, czyli siłą rzeczy wypadałoby rozbudować troszkę instalację fotowoltaiczną, żeby tego darmowego prądu mieć więcej. Ale jak dołożycie na obecnych zasadach rozliczeń powyżej dziesięciu kilowatopików w panelach, to powinniście to zgłosić do operatora i tracicie dziesięć procent zwrotu z magazynu. A żeby tego nie tracić, to możecie sobie rozbudować instalację fotowoltaiczną na hybrydową, dołożyć magazyn energii i ustawić ten falownik hybrydowy w taki sposób, żeby wysyłał do sieci maksymalnie tyle, ile obecnie wysyłały wasze falowniki on-gridowe, a resztę, żeby pakował do magazynu energii. I wtedy dla dostawcy energii nic się nie zmieniło u Was, dalej wysyłacie tyle energii, ile wysyłaliście do tej pory, a tą nadwyżkę macie w magazynie energii i możecie z tej energii skorzystać. I wtedy macie temat ogarnięty i możecie spokojnie rozbudować Waszą instalację fotowoltaiczną.
Czwarta sytuacja, czwarty powód, dlaczego warto, mając instalacje on-gridowe, nawet jeśli teraz nie płacicie za prąd, bo macie wszystko dobrze zbilansowane, pomyśleć o magazynie energii.
Każdy, kto ma stare zasady, za kilka czy też kilkanaście lat, dla tych, co montowali instalacje fotowoltaiczne jako jedni z ostatnich, to wiedzą, że te stare zasady się skończą. Dla mnie to będzie dziewięć lat, dla Ciebie to może być siedem, osiem, a dla kogoś dwanaście lat, ale wcześniej czy później te stare zasady rozliczenia wygasną i będziemy się rozliczać po nowemu albo po jakiemuś jeszcze innemu, co sobie wymyślą nasi tam rządzący. I warto już teraz, moim zdaniem, zainteresować się magazynem energii, zainteresować się falownikami hybrydowymi i powoli zacząć przerabiać, przełączać, zmieniać swoją instalację fotowoltaiczną na instalację hybrydową z magazynem energii. Bo po pierwsze, zdobywamy wiedzę na ten temat, zdobywamy doświadczenie, uczymy się obsługiwać taką instalację hybrydową z magazynem energii i możemy sobie małymi kroczkami powoli taki magazyn energii budować. Możemy w tym roku kupić pięć kilowatogodzin, w przyszłym roku dziesięć kilowatogodzin, później znowu pięć kilowatogodzin i w taki oto sposób możemy w ciągu kilku lat zbudować sobie w naszym domu instalację hybrydową z magazynem energii o pojemności pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilowatogodzin. I nie musimy tego robić w ciągu jednego roku, możemy to robić systematycznie, dokładając kolejne kilowatogodziny co rok i nie odczujemy tego tak bardzo finansowo. A jestem niemal pewny, że za te kilka lat, kiedy ten milion prosumentów, których teraz mamy w Polsce, który jest na starych zasadach, będzie przechodził na nowe zasady, to będzie szukał falowników hybrydowych, będzie szukał magazynów energii i ceny tego wszystkiego wzrosną. No bo nie, nie łudźmy się, że producenci, dystrybutorzy, instalatorzy nie będą chcieli na tym zarobić, bo to będzie boom. Milion domów będzie szukało magazynów energii, będzie szukało falowników hybrydowych, żeby nie być rozczarowanym po zmianie systemu rozliczeń. Więc warto moim zdaniem już teraz powoli, na przykład w tym roku sobie wymienić falownik na hybrydowy, dołożyć jakiś mały magazyn, a później w kolejnych latach ten magazyn rozbudowywać, żeby się nie obudzić z ręką w nocniku za te kilka lat, kiedy będzie trzeba przejść na nowe zasady rozliczeń i kiedy rachunki z, z, z dotychczasowych na przykład czterdziestu złotych wzrosną Wam do złotych czterystu, jeśli dużo prądu zużywacie. Więc to jest kolejny powód, kiedy mimo tego, że macie instalację na starych zasadach, nie płacicie w tej chwili za energię elektryczną, to już teraz warto przejść tą drogę i powoli zainteresować się instalacjami hybrydowymi z magazynami energii. I jeszcze jeden powód przychodzi mi na głowę, dlaczego powinniście zainteresować się magazynem energii. Jeżeli na przykład macie przyłącze w domu dziesięć kilowatów, a w waszym domu zwiększyły się potrzeby energetyczne, Będziecie zużywali więcej prądu, więcej mocy potrzebowali, bo na przykład, tak jak już mówiłem, kupiliście samochód elektryczny, albo pompę ciepła, albo nie wiem, jakiś warsztat chcecie otworzyć, gdzie są jakieś spawarki, silniki i inne takie maszyny, to będziecie potrzebowali większej mocy przyłączeniowej. Możecie zrobi-, zrobić na dwa sposoby. Albo zwiększyć moc przyłącza u swojego dostawcy energii elektrycznej, albo kupić falownik hybrydowy, magazyn energii i tą brakującą moc dobierać sobie z magazynu energii. Wtedy z sieci bierzemy maksymalnie dziesięć kilowatów, a jak potrzebujemy więcej, to tą brakującą energię dobieramy z fotowoltaiki i z magazynu energii. I wtedy nie, nie ponosimy kosztów, jeśli chodzi o przyłącze, a mamy w domu instalację hybrydową, która przy okazji zabezpiecza Was na braki, na sytuację, kiedy nie ma energii elektrycznej, no, w sieci dostawcy. Jak widzicie, nawet jak macie instalację fotowoltaiczną na starych zasadach i w tej chwili nie płacicie za prąd, to są takie, y, sytuacje w życiu, kiedy warto pomyśleć o tym, żeby do tej instalacji na starych zasadach dołożyć magazyn energii i zrobić z tego, z tej instalacji on-gridowej instalację hybrydową. Nie ma ich dużo, ale w sytuacjach takich, jak opisałem wcześniej przed chwilą, to warto o takim magazynie energii pomyśleć. Ja właśnie rozbudowałem sobie instalację ponad moc przyłącza, którą mam od dostawcy. Dodałem magazyn energii, dodałem falownik hybrydowy i dzięki temu, bez żadnego zwiększania mocy przyłącza, bez żadnych dodatkowych papierologii, mam więcej energii, mam kilka tysięcy więcej kilowatogodzin rocznie, mniej pobieram z sieci i dzięki temu oszczędzam, a nie musiałem tego nigdzie nikomu zgłaszać, bo ta instalacja hybrydowa wysyła energię tylko do gniazdek w domu albo do magazynu energii, a nie wysyła jej do sieci. A Wy jak myślicie? Czy są takie sytuacje, które opisałem wcześniej, że w przypadku instalacji on-gridowych na starych zasadach warto jednak pomyśleć i dołożyć ten magazyn energii, czy też uważacie, tak jak mój arkusz kalkulacyjny, że to nie ma sensu i finansowo się to nie opłaca? Czasami finanse, czasami tylko i wyłącznie obliczenia ekonomiczne nie są wymierne, ponieważ różnie bywa w życiu, różnie to wygląda i czasami ten magazyn energii jest dobrym rozwiązaniem. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, jakie jest wasze zdanie i czy to, co powiedziałem, ma jakikolwiek sens dla was, czy nie. Póki co dużo słońca życzę w ten ciepły, wrześniowy, piękny dzień i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!